Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z pewną książką, a witam Was herbatką z pomarańczą, z plastrem pomarańczy. Też jeszcze tak właśnie na świątecznie, ale to tak dedykuję Joasi z kanału Joanna Pieńkowska, tak? Dobrze? Popraw mnie, kochana, w komentarzu, jeśli przekręciłam Twoje nazwisko. To na Twoją cześć, abyś mogła się jeszcze radować tym okresem świątecznym. A już teraz przechodzę do książki, która też jest związana po części ze świętami. Jeszcze tylko pozwólcie łyka, bo jak teraz nie łyknę, to w trakcie ferworu opowieści mogę zapomnieć o piciu, a w gardle mi będzie zasychało. Super. Więc tak, jak się możecie domyśleć, jeśli jest to książka związana ze świętami, to na pewno jest to Elf. Elf i pierwsza gwiazdka. Słuchajcie, ta książka powoduje bóle mięśni w brzuchu, łzy, salwy wybuchające śmiechu. Po prostu tyle radości, tyle emocji, że można tego nie wytrzymać. Ja Wam wspominałam, że ta książka jest 9+, ale że można czytać młodszym dzieciom. No tutaj niekoniecznie. Myślę, że właśnie 9+ to jest odpowiednia ta dolna granica, bo są tutaj treści już takie troszeczkę bardziej skomplikowane, ale pierwszy tom jak najbardziej można też młodszym dzieciom czytać. Może tak od początku, czego w ogóle dotyczy książka. Tutaj w zasadzie głównym bohaterem powinien być elf. Elf, czyli pies, który został adoptowany ze schroniska, z Warszawy przyjechał do Wrocławia i opiekuje się nim właśnie pewna rodzina, która też po części jest tym głównym bohaterem, bo mamy tak narrację z punktu widzenia psa i z punktu widzenia właśnie ludzi. Głównym bohaterem, jeśli chodzi o ludzi, jest tutaj osoba narratora, a może nawet autora, czyli wydaje mi się, że sam Marcin Palasz jest bohaterem oraz jego syn. Dorosły bohater nazywany jest dużym, a dziecko jest nazywane małym.
I Elf i Pierwsza Gwiazdka jest piątą książką z kolei. Ja słyszałam, że można każdą część czytać osobno, ale po przeczytaniu tej książki stwierdzam, że nie, że warto jednak jest czytać po kolei tak, jak one były napisane, bo są nawiązywania do poprzednich części. I na przykład tutaj jest jedna rzecz, która dla mnie jest niejasna, bo gdzieś zniknął mi jeden bohater, który był w pierwszym tomie, a wydaje mi się, że jest bardzo istotny dla tła całej tej historii i dla rodziny. Powiem Wam jedno, nie chcielibyście przeżyć takich świąt. Nawet sobie nie wyobrażam, że w tak krótkim czasie może się tyle różnych przedziwnych rzeczy wydarzyć. Ale cóż, życie bywa zaskakujące. Słuchajcie, no tak jak Wam wspominałam w poprzednich filmach, Elf i Pierwsza Gwiazdka zaczyna się właśnie od przygotowań do świąt, kilka dni przed świętami. Jesteśmy w domu dużego, małego i elfa. Zaczyna się od choinki, gdzie elf stwierdził, że dorośli zrobili, że ludzie zrobili dla niego tak wspaniały prezent i on tego za bardzo nie może zrozumieć, no jak takie drzewo można do domu przynieść, no ale docenia to, że wreszcie on będzie miał własne drzewo i zaczyna po prostu to drzewo dostosowywać do swoich potrzeb. No i tam cała historia się rozwija. My później przenosimy się zupełnie w inne miejsce z różnych przyczyn. Między innymi nasi bohaterowie mieli spędzać właśnie święta u swojej rodziny. Wiecie, zapomniałam nazwę, to na Śląsku. A, Biestrzykowo, tak, Biestrzykowo pod Wrocławiem. Tam właśnie nasi bohaterowie mają spędzać święta, ale wystąpił taki nagły wypadek, że zjawia się wujek ze Szwecji z osobą towarzyszącą, trzeba go odebrać natychmiast, więc żeby nie tracić czasu, żeby nie robić zamieszania, to ciocia Ewa dzwoni do dużego, żeby tego wujka odebrał i od razu, żeby się spakowali, przyjechali na święta, żeby tak nie jeździć. No i słuchajcie, historia zaczęła się komplikować właśnie już w domu u naszych bohaterów i wydawałoby się, że nic gorszego się nie może zdarzyć, ale każda następna sytuacja rozwija się w nieoczekiwany sposób I naprawdę nie można się od śmiechu tutaj powstrzymać. A czasami naprawdę z tego śmiechu, no, efektem śmiechu są łzy. Ja Wam przytoczę fragment, jedyny fragment, być może też no na tyle, ile będziecie go mogli zrozumieć, to no, zrozumiecie, bo tutaj też przydałby się pewien wstęp do tego, tylko zbyt dużo musiałabym Wam opowiedzieć, ale chciałabym, żebyście zobaczyli, z jakim językiem tutaj będziecie mieli do czynienia, czy na przykład Waszym pociechom będzie to odpowiadało i jak to do ich wieku dostosować, oraz jak to z punktu widzenia psa wygląda, bo przeczytam Wam fragment taki ludzki i fragment psi. Dobrze. Tutaj Ewa wraca z pracy, tam miała pewne perypetie, opowiadają sobie co, jak i kończy się temat, przechodzą do zwykłej takiej domowej rozmowy i wszystkiego tego, co się tam dzieje. Mówi teraz duży. Ciągle mam wrażenie, że coś złego wisi w powietrzu. Wyznałem w końcu szczerze. Jak przed burzą, rozumiecie? Jeszcze jej nie ma, ale wiadomo, że za parę godzin będzie. Nie powiem, co masz zrobić z tymi swoimi przeczuciami. Otrząsnęła się Ewa ze zgrozą. Przecież wszystko idzie jak po maśle. W tym momencie w łazience coś łupnęło, coś gruchnęło, załomotało i potoczyło się po podłodze. Potem rozległ się stłumiony okrzyk wujka, brzęk tłuczonego szkła i kolejny łomot. Boże! Wyrwało się babci. Co tam się dzieje? Masz swoją burzę, powiedziała do mnie z wyrzutem Ewa, podrywając się z krzesła. Wujku! Teraz z łazienki wyjdzie karp z tłuczkiem i powie. Było ciężko, ale dałem radę, rzekł z zadumą młody. Ja tam nie wejdę, nawet mnie o to nie proście. Zerwałem się z krzesła i rzuciłem w stronę łazienki. Za mną Ewa i babcia. W tej samej chwili drzwi się otworzyły i pojawił się w nich wujek Stefan z guzem na głowie, rozbitym nosem i dzikim błyskiem w oku. Walczy, oznajmił ze zdumieniem. Nie przypuszczałem nawet. My też nie, wymamrotała babcia, łapiąc się za głowę. Co tyś tam zrobił?
Karp okropnie chlapał. Możliwe, że trochę wody wyleciało na podłogę. Odchrząknął z godnością. I możliwe również, że się pośliznąłem i coś tam spadło. A karp? Żyje, odparł wujek ponuro. Trudny zawodnik, nawet go nie trafiłem. No i zobaczcie, tutaj jest karp, który trzyma tłuczek i mówi, że dał radę. Nie! Warknęła Ewa, podchodząc do wujka i odbierając mu tłuczek. W moim domu nie zginie żadne zwierzę, żadne żywe stworzenie. Koniec i kropka. Karpia wypuścimy do jeziora. Skoro przeżył napaść wujka, to niech już sobie żyje. Taki samotny? Zgorszył się młody. On ma depresję, a w dodatku właśnie próbowano go zamordować. Co to za życie? Tam też są karpie, jęknęła Ewa. Będzie miał towarzystwo. Nie jestem przecież potworem. Jezus Maria, rzekłem w przestrzeń, oddychając głęboko. No i faktycznie wykrakałem, że coś złego się stanie. Gdzie apteczka? Wujkowi krew z nosa leci. A gdzie pielęgniarka? Spytała cicho babcia, zarazem troskliwie obejmując zdezorientowanego wujka ramieniem i prowadząc w stronę kuchni. Chodź ze mną, braciszku. Tam w szufladzie są plastry i bandaże. Nie zdążyliśmy zrobić nic więcej, gdy gdzieś nad nami rozległ się krótki, stłumiony huk. Potem zapadła nagła cisza, a potem dobiegł nas straszny, przeciągły kobiecy krzyk. W tle coś jakby drapało i rozpaczliwie miauczało. Kot? Spłoszony spojrzałem na Ewę. Ona na mnie. Babcia aż się potknęła, ale sprawnie usadziła wujka na krześle i zaczęła grzebać w jednej z kuchennej szuflad. Jeszcze jedna burza? Spytała Ewa, patrząc na mnie dziwnym wzrokiem. Przyjmijcie wszyscy do wiadomości, że ja chwilowo mam dość. Na górze jest tylko Taria, rzuciła babcia, widząc nasz popłoch. Chyba coś się stało, ale ja mam tu brata, któremu trzeba pomóc. Faktycznie, Taria. Co ona tam robi? Spytała niepewnie Ewa, robiąc krok w stronę schodów. Ja zaś się cofnąłem, bo coś mi mówiło, że lepiej na górę nie wchodzić. Wkrótce okazało się, że miałem rację. U szczytu schodów ukazała się szlochająca rozpaczliwie Taria, od stóp do głów umazana czymś dziwnym, brązowym. Niemal natychmiast dobiegł nas potworny odór, kojarzący się z padliną od dawna leżącą na słońcu. Zaś zza pleców dziewczyny niczym rakietowy pocisk wyprysnął nieszczęsny felek i miaucząc w niebogłosy popędził na dół i zniknął za uchylonymi drzwiami do garażu.
To te twoje przeklęte śledzie! Wrzasnęła Taria wyraźniej w stronę wujka, płacząc i niezdarnie rozmazując sobie okropną maść po twarzy i szyi. Zagrzały się w końcu, masz swoją kolację! Zrobiło mi się niedobrze, ale w głowie coś mi zaświtało. Spojrzałem na wujka. Wujku, co to znaczy? Spytałem pośpiesznie. Jakie śledzie? Wujek Stefan uniósł głowę i z lubością pociągnął nosem. O, surströmming! Wykrzyknął z zadowoleniem. Taria, otworzyłaś w końcu moją puszkę. Sama się otworzyła! Krzyczała dziewczyna, miotając się na piętrze. Wczoraj wieczorem postawiłeś ją na kaloryferze, żeby się ogrzała po podróży i zapomniałeś. Ja też zapomniałam. Rany boskie, te zgniłe śledzie im wybuchły! Wymamrotałem, łapiąc się za głowę. Ewa, masz taśmę taką szeroką, srebrną, klejącą. Taśmę? Spytała bezradna Ewa, zatykając nos. Po jakiego diabła ci teraz taśma? Trzeba zakleić drzwi do tego pokoju, rzekłem, biorąc ją za ramię. Ten odór błyskawicznie przenika wszystko. To, co jest w tamtym pokoju, już nigdy nie będzie nadawało się do użytku. Pogódź się z tym i mówię zupełnie serio. Trzeba zakleić drzwi, zostawić otwarte okno. I tak dalej, i tak dalej. Historia końca nie miała przez pewien czas. Jeszcze długo trwała. Efekty po sobie zostawiła. Natomiast zobaczcie tutaj Tarię, która po tym wybuchu wygląda tak. <laughs> No tutaj rodzinka zatyka nosy. Właśnie ten surströmming, ja nie wiem, czy to się dobrze, czy ja dobrze czytam, ale to podobno są właśnie jakieś takie śledzie, które no, właśnie są takie jakby zgniłe, to jest jakiś taki niesamowity przysmak, jeszcze na dodatek ulubiony przysmak wujka. Także wyobraźcie sobie, co tam się mogło dziać. I to jest jedna z wielu historii, która się tam przydarzyła. A karp trafił do nich przypadkiem, bo właśnie Taria po drodze, spacerując z wujkiem, kupiła żywego, a rodzinka już miała zaplanowane takie wyfiletowane części karpia, nie zamierzała walczyć z karpiem ani nic innego takiego robić. Natomiast Taria takim chciała pomóc, dodać coś od siebie do tych świąt i tak ich tym karpiem uraczyła. A jak słyszeliście tutaj, że karp ma depresję, to właśnie młody wcześniej wymyślił, że właśnie ten karp ma depresję, że mu tak smutno z tych oczu patrzy i w ogóle biedny jest strasznie. Natomiast zaraz Wam tutaj znajdę, bo miałam zaznaczone, ale mi zakładka wyleciała.
No mamy też gościa, który właśnie jak w Wigilię mamy nakrycie, tak, dla wędrowca, tak tutaj też taki gość się zjawia. Teraz szukam, o właśnie, historia widziana z punktu widzenia psa, czyli elfa. Tak jak przypuszczałem, nie mam tu ani jednej wolnej chwili, by spokojnie pomyśleć. Rano obudziłem się dość wcześnie. Duży był na tyle rozsądny, żeby wstać rano ze mną i pójść na pole za domem i tam trochę się ze mną pobawić. Ależ ja kocham tego mojego dużego. Czekam tylko, aż zacznie szczekać. Myślę, że nauczka szczekania zajmie nam jeszcze trochę czasu, ale że zaszczeka, tego jestem pewien. Byle tylko nie wył, gdy zostanie sam w domu. Tego bardzo nie lubię. Potem zrobiło się trochę dziwnie, gdyż ta młoda człowieczka, która jest tu razem z wujkiem Stefanem, zaczęła robić się nerwowa. Wyraźnie to czułem. Ona niemal ciągle pachnie złością, chociaż mówi łagodnym głosem. Dziś rano jednak pachniała złością i tak samo mówiła. To już rozumiem, bo wcześniej coś mi się nie zgadzało. Potem zaczęła nie tylko mówić, ale i krzyczeć. Musiałem ją przywołać do porządku, bo w końcu doszło do tego, że i duży na nią nakrzyczał. Wiecie? Sam w to pierwszej chwili nie uwierzyłem, bo mój duży jest zwykle spokojny, jak mało kto. Tym razem jednak ona powiedziała coś takiego, że duży zrobił się bardzo zły, aż mi się sierść zjeżyła na grzbiecie. Zawarczałem i możliwe, że nawet szczeknąłem, choć tego już nie jestem pewien. Potem ona wyszła z domu, ale chyba po drodze przemyślała swoje zachowanie, bo przyniosła ze spaceru coś absolutnie fantastycznego. Prawdziwą, żywą rybę. Uwierzycie? Jednak ciągle pachniała złością i niechęcią i wątpię, czy jej skrucha była całkiem szczera. Oczekiwałem, że dostanę tę rybę i gotów byłem jej wszystko wybaczyć i przyjąć przeprosiny, ale z jakichś powodów ryba trafiła do wanny. Wiedziałem doskonale, do czego służy wanna i zrozumiałem, że ryba najpierw musi się umyć, zanim pozwoli się zjeść. Przez moment miałem nadzieję, że może ryba postanowi jednak wziąć zwykły prysznic zamiast długiej kąpieli, a jednak nie. Co za czyścioszka się znalazła. Odnoszę wrażenie, że moim ludziom coś zaszkodziło na głowę. Zajmują się głównie jedzeniem, ale w dziwny sposób. Mnóstwo tego jedzenia robią, a potem wcale go nie jedzą, albo chowają do spiżarni, albo wstawiają do lodówki. Już zdążyłem się nauczyć, że ludzie robią z jedzeniem dziwne rzeczy. Jakiś czas temu Duży przygotował sporo jedzenia. Potem przyszli młodzi ludzie i długo śpiewali różne piosenki, a młody dostał od nich coś, co nazywa się prezenty. Na całe to zamieszanie Duży mówił urodziny. A co się potem stało?
Nie uwierzycie! Młody podpalił główne jedzenie zwane tortem, a potem usiłował je gasić. Dopiero za trzecim razem mu się udało. Jeśli zamiast jeść ludzie rozniecają na swoim jedzeniu ogień, to ja dziękuję za takie urodziny. Wolę już dostać kawałek wątróbki i spokojnie go sobie zjeść, bez podpalania i chowania go do spiżarni. Muszę więc bardzo uważać na to, co się tutaj dzieje. Malina mówiła coś o tym Mikołaju, ale gdy spytałem, kiedy on przyjdzie i czy jest bardzo groźny, to zwyczajnie zaczęła się ze mnie śmiać. Nie rozumiem kobiet. Tak. To był fragment, który mogliście poznać z punktu widzenia psa, psa elfa, a Malina to jest Sunia, która jest pod opieką właśnie cioci Ewy. No i właśnie tak. W ogóle elf ma, nie wiem, czy Wam to mówiłam, na pewno mówiłam, gdy wspominałam o pierwszym tomie, kilka filmów wstecz, że elf uważa, że jego zadaniem jest wychować ludzi. On ich wychowuje, tak? I dlatego tutaj mówił o tym szczekaniu, że jeszcze, wiecie, musi nauczyć tego swojego dużego szczekać. Także no słuchajcie, historii tutaj jest mnóstwo i to nie ma tak, że jest chwila przerwy, tylko po prostu tutaj jak kula śnieżna, to się nakręca, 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 nakręca. No i na końcu się wszystko wyjaśnia. Mamy tutaj trochę taki motyw też kryminalny, mamy trochę strzelaniny, jest też trochę grozy, strach o życie. Także wiele różnych dziwnych, nawet przedziwnych sytuacji, ale dużo śmiechu, dużo radości, takie zakręcenie z poplątaniem i naprawdę taka gorąca atmosfera jak chyba w każdym domu przed świętami. Także słuchajcie, z pełnym radością sercem polecam tę książkę waszym pociechom, ale nie tylko, bo ona sprawi także wam dużo radości, wam dorosłym, bo mnie sprawiła bardzo wiele. Także teraz czekam na drugą część, bo mówiłam wam, że udało mi się znaleźć drugą część. I też się nią wam pochwalę. Zobaczycie, co z tą drugą częścią przyjdzie. I będziemy już teraz czytać po kolei, żeby nam tam, czytając te tomy nie w tej kolejności, w jakiej wchodziły, żebyśmy nie mieli zdradzanych pewnych faktów z poprzednich tomów, bądź żebyśmy nie mieli takiego zastanowienia, co się stało z tym czy z tym osobnikiem na przykład, albo z taką czy taką sytuacją.
No i co? To chyba wszystko powiedziałam na temat tej książki. No świetna seria, w ogóle Marcin Palasz napisał wiele książek dla dzieci. Nawet sobie nie zdawałam z tego sprawy. Wcześniej też mieliśmy jego książki, ale jakoś tak nie zwracałam uwagi. I całkiem niedawno też czytaliśmy o potworach, którą napisał. O tamtej książce też Wam będę chciała w innym terminie powiedzieć, bo też książka wartościowa. Natomiast no, chyba tyle. Tutaj trochę mi się zmieniał ten obraz. Nie wiem jak bardzo, jak ja się tutaj ruszałam, bo widzę, że tak trochę ciemniej, trochę jaśniej, jak na przykład się przysuwam właśnie albo ręką macham, ale jest tak bystre słońce, że ja się tutaj lampami doświetlam, żeby było dobrze, ale nawet to nie pomaga. Mam tutaj okno od strony południowej, więc po prostu jest tak ostre światło, że nie mam na to wpływu, także no, przepraszam Was za to, ale mam nadzieję, że to, co Wam tutaj przedstawiłam, to wynagrodzi ten zmieniający się obraz. Także ja w tym momencie serdecznie Wam już dziękuję za oglądanie. Za chwilę zabieram się do nagrywania filmu polecajkowego, w którym będę polecała kanały. Jest to odpowiedź na prośbę na film, na takie, można by powiedzieć, czy wyzwanie, to niekoniecznie, ale coś w tym rodzaju. Wspominała o tym Grażynka z kanału Dom pod Bocianem, więc ja do tego przystępuję i wybiorę kilka kanałów, podzielę się nimi z Wami i zobaczycie, czy akurat te tematy Was interesują, czy tam coś ciekawego dla siebie znajdziecie. Także wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!